80 km od Częstochowy, 60 tysięcy mieszkańców, miasto znane głównie z elektrowni i kopalni odkrywkowej. Sportowo kojarzone przede wszystkim z siatkówką, ale to na piłkę nożną będą jeździć z Częstochowy w tym sezonie do Bełchatowa kibice Rakowa Częstochowa.
Raków Ekstraklasę już ma, Częstochowa musi na nią jeszcze poczekać. Jak wszyscy dobrze wiemy, czerwono-niebiescy najbliższe miesiące spędzą w Bełchatowie. My przed inauguracją PKO Ekstraklasy sezonu 2019-2020, który zapowiada się fenomenalnie, historycznie, emocjonująco i na pewno też bardzo trudno dla Rakowa, odwiedziliśmy ten stadion, miejski stadion w Bełchatowie. Panie Mariuszu, jakie są pana wrażenia po tej wycieczce, po tej GIEKSA Arenie?
Dodajmy, że odwiedziliśmy stadion bardzo krótko przed inauguracją ligi, przed pierwszym spotkaniem. Te wrażenia, panie Szymonie, bardzo pozytywne, naprawdę fajny, kameralny stadion, 5400 miejsc może pomieścić GIEKSA Arena i myślę, że kibice w Częstochowie marzyliby w tej chwili przynajmniej o takim stadionie.
Bardzo tak kameralny stadion chciałbym w Częstochowie.
Dokładnie tak, tego myślę nie musimy powtarzać. Bardzo funkcjonalny obiekt. Zajrzeliśmy dzisiaj trochę do budynków, zajrzeliśmy do szatni. Myślę, że zarówno drużyna, zarówno piłkarze, sztab szkoleniowy, jak i kibice będą się tutaj dobrze czuli, bo to po prostu jest fajnie zaprojektowany stadion. No i może ta jesień 2019 wcale nie będzie taka zła, mimo że trochę na wygnaniu.
Jeśli chodzi o dyspozycję Rakowa stricte sportową, to myślę, że możemy spać spokojnie. Trudne na pewno też zadanie przed kibicami, no ale wierzymy, że w tym sezonie, gdzie Raków po 21 latach wraca do Ekstraklasy, nie zabraknie ich tutaj w Bełchatowie, a także na pozostałych meczach wyjazdowych, choć tak naprawdę w tym sezonie wszystkie będą wyjazdowe. Tak jak Mariusz wspomniał, odwiedziliśmy kilka miejsc tutaj na tym obiekcie. Oczywiście nie wszędzie mogliśmy wejść, nie wszędzie mogliśmy włączyć naszą kamerę, ale kilka obrazków Wam w tym materiale pokażemy, także zapraszamy do oglądania.
To będzie wyczekiwana, wyjątkowa, ale też bardzo ciężka runda dla Rakowa Częstochowa. Też dla jego kibiców, dla których każdy mecz w zasadzie będzie spotkaniem wyjazdowym. Trzeba jednak już przyjąć, że stadion w Bełchatowie, że te trybuny w rundzie jesiennej sezonu 2019-2020 będą dla kibiców Rakowa tymczasowym drugim domem. Jesteśmy na stadionie miejskim w Bełchatowie, gdzie w sezonie 2019-2020 swoje mecze w Ekstraklasie będzie rozgrywała drużyna Rakowa Częstochowa. Z nami Michał Piotrowski, gospodarz, kierownik tego obiektu. Witam przed kamerami Radia Fon, witam u nas.
Dzień dobry.
W zasadzie witamy u Was, tak trzeba powiedzieć, bo to Bełchatów, bo to GKS, Stadion Miejski będzie gospodarzem w tym sezonie meczów Rakowa Częstochowa. Tak to trochę dziwnie ująłem, ale tak to wygląda. Na początek zapytam o murawę, jedną z najlepszych w Polsce, ale czy nie macie obaw, że ona tutaj może trochę nie wytrzymać gry Rakowa w Ekstraklasie i GKS-u w pierwszej lidze?
Obawy pewne są, ale greenkeeperów dbających o murawę mamy doświadczonych. Stosujemy także jedne z najlepszych środków do nawożenia i ochrony trawy, także myślę, że damy radę.
GKS Bełchatów kojarzony przez lata z Ekstraklasą. Jaką pojemność tutaj mamy obiektu?
Cały obiekt to jest ponad 5000 miejsc, 5270 około. Nie wiem, jakiej frekwencji się spodziewać, trudno powiedzieć w tej chwili, tak, na tych meczach.
Możemy teraz powiedzieć, które trybuny będą włączone w czasie meczów Rakowa, bo wiemy, że z nie wszystkich będą mogli kibice z Częstochowy korzystać.
Najprawdopodobniej będzie to trybuna południowa, którą widzimy z tej strony, zachodnia i północna tutaj oraz wipowska.
Miał być Sosnowiec, jest Bełchatów. Zawsze będą zwolennicy, przeciwnicy tych teorii, ale patrząc na te warunki tutaj na stadionie, wydaje się, że to będzie fajne miejsce do meczów Rakowa Częstochowa, chociaż wiadomo, czekamy na powrót na Limanowskiego.